Nie będziesz leżała na boczku, tylko jesteś tutaj gwiazdą programu. Hej, z tej strony Kota, Kasia.
I Paweł.
I witamy Was bardzo serdecznie na kanale Fundacji Schronisko dla Książek. Kota się obraziła, już nie wita i ma spanko. Ale cały czas jest obok, może nawet ją widać w kadrze. Dzisiaj przychodzimy do Was z kolejną lekturą. Ja co prawda nie sprawdziłam, czy to dalej jest lektura w nowym kanonie, ale ta propozycja wyszła od Was w komentarzach i oto jesteśmy.
Tak, zresztą chyba nie musimy być bardzo ściśli, więc myślę, że może być.
Wiesz, że tego nikt nie kontroluje. Tego nikt nie sprawdza.
Naprawdę?
Naprawdę. Zupełnie tak jak z jogurtami Forman.
Nie?
Ja jem czasem taki na śniadanie i jeszcze nie przyjechała po mnie policja.
Ale formy są lepsze.
True story. <laughs> No dobra, a co dzisiaj? Dzisiaj, jak widzicie po tytule, Gabriela Zapolska, Moralność Pani Dulskiej. Także tak. No i jak wrażenia?
Ja z góry muszę przeprosić moją mamę, która bardzo lubi Zapolską. Ja wiem, że ogląda. Więc tak, no to jest tramotka, to znaczy to jest może nawet całkiem śmieszne, jak się trafi na dobrych aktorów i dobrą adaptację teatralną, zwłaszcza chociaż trochę uwspółcześnioną, ale czyta się to dosyć, dosyć ciężko.
Mhm. Drewnianie.
Tak.
Tak. I to miało być moje podsumowanie. Dzięki. Możemy kończyć nagrywanie. Cześć.
No.
<laughs> Nie, ale serio, uważam, jakby zgadzam się w 100%, że czytanie tego no jest bez sensu. Jeśli już, i nie wiem, jeśli dalej się to omawia, to puściłabym uczniom teatr telewizji z Cielecką
Cielecką Więckiewiczem.
i z głowy. Obejrzycie to, to trwa tam niecałe 2 godzinki i tyle. I nikt się nie musi męczyć i jest jakiś szerszy kontekst.
Poza tym Cielecką i Więckiewicza ja na przykład mógłbym oglądać w 4-godzinnej wersji reżyserskiej reklamy margaryny, więc...
Bo to Cielecka. No i Więckiewicz.
I Więckiewicz. <laughs>
I jeszcze moja koleżanka Zosia Wichłacz też gra w tej adaptacji, tak?
A proszę.
Więc to też całkiem fajna, młoda aktorka. No ale tak, jakby jak to się czyta, to mam wrażenie, że tam są takie truizmy, takie, że no jakby wszyscy znamy taki typ człowieka, co to ludzie powiedzą, bo nie wiem, w kościele pierwszy w ławce, jak trzeba rzucać kamieniem, to też ciśnie i swoje mięso pod nosem wrzuci.
No i ważne, żeby na ulicy nie było widać. To jest najważniejszy morał.
Tak.
No.
No i to jest chyba jakby główne przesłanie tej tragifarsy.
Tak, jeszcze jest jedno przesłanie, że muszę włączyć tryb samolotowy, bo tego nie zrobiłem przed nagraniem.
Ale widzisz, że zrobiłam.
No, ja już też.
Poważni youtuberzy. <laughs> Okej, to jak już mamy taki przerywnik, to może pora na przerywnik.
Ale dzisiaj Kasia prowadzi i tego się nikt nie spodziewał, bo to ona znalazła tę ciekawostkę.
Ciekawostka jest następująca. Otóż omawiany dramat jest dostępny, jest drukowany i jest wystawiany w dwóch wersjach. W wersji lwowskiej i w wersji krakowskiej. Oryginalnie Zapolska napisała ten dramat właśnie jako lwowski. Tam pan Dulski chodzi na spacer na...
Kopiec Kościół, w wersji lwowskiej na Wysoki Zamek.
Tak, ja nie pamiętałam, wolałam się upewnić. Ale pewnego dnia przyjaciel pani Zapolskiej, Ludwik Solski, powiedział, że ej, no tam Gabryśka, weź, no tak dostosuj do warunków krakowskich, to ja to będę wystawiał. No i wzięła i przepisała i wtedy pan Dulski chodzi na spacer właśnie na Kopiec Kościuszki.
I to jest chyba teraz bardziej znana wersja, może też dlatego, że Kraków nadal jest w granicach Polski, a Lwów nie bardzo.
A Lwów niekoniecznie. Także tak.
No, to jeszcze druga ciekawostka może jest taka, to już bardziej o autorce niż o utworze, to chyba powszechnie znana wiedza, ale tak naprawdę to ona się nazywała Piotrowska herbu Korwin. Z tych samych Korwin Piotrowskich, co obecnie znana pani Korwin Piotrowska zresztą.
Okej.
No, także to tak, już no, trochę musiałem dorzucić do tego segmentu. Smutno mi było, jakbym nic nie powiedział w tym segmencie.
Smutno mi, Boże.
Nie, to nie jest żadna wskazówka, co będzie następne.
Ja mam propozycję, co możemy przeczytać następnego, ale zobaczymy też, jakby może wy coś zaproponujecie ciekawego.
Okej.
Piszcie śmiało, może coś wybierzemy.
Tak.
A moja propozycja to Hobbit, ale to omówmy po filmie. W każdym razie wracając do
Zero spoilerów to było.
<laughs> samej Zapolskiej. Ja po lekturze tej książki mam takie wrażenie, że autorka po prostu nie lubi ludzi.
Znaczy, zastanawiam się, no bo to też, ja nie wiem, ja się uczciwie przyznam, ja nigdy nic innego Zapolskiej nie czytałem, więc bardzo ciężko jest mi oceniać.
Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz. Żabcia. Jeszcze jest też taka...
Nie, mówię, nie, nic innego nie czytałem, więc nie będę teraz ściemniał.
To chyba się nazywało Żabcia.
Natomiast nie wiem, bo po prostu czasem nie znając kontekstu szerszego ciężej jest ocenić, na przykład mi jest teraz bardzo ciężko ocenić, czy to było tak, że po prostu z tej perspektywy Zapolska akurat w tym utworze pisała i tak wyszło, czy ona rzeczywiście nie lubiła ludzi i to po prostu przebijało przez całą jej twórczość, ale tak tutaj można taki wniosek wyciągnąć, bo tutaj nie ma żadnej właściwie sympatycznej postaci.
Nie no, jest Mela, ale ona przy tej swojej sympatyczności jest tak naiwna i jest tak głupiutka, że też no...
Ona... No właśnie nie wiem, no może i szkoda dziecka, nie wiem, no może ja mam mało empatii.
Szkoda dziecka, no. No ewentualnie ta lokatorka, która przychodzi, nie?
No lokatorka jest chyba stosunkowo najbardziej, ale ona też jest dosyć cięta tak momentami.
No i ewentualnie Dulski, który siedzi pod pantoflem, włączył sobie tak, włączył sobie tryb oszczędzania energii.
No tak. No super wzorce osobowościowe, naprawdę. Nieletnia dewotka i mąż na stand-by'u, no to jest super. <laughs> Super pozytywne postaci, naprawdę.
O,
Życie domowe w najlepszym wydaniu.
może to jest ten... Nie, no przecież włączył raz bardzo tutaj jakby znamienne zdanie w tej tragedii, w tragifarsie jakiejś, no bardziej to jest ten gatunek.
Tak. Tak, tak.
Też w ogóle słyszałam kilka razy przekręcone to powiedzenie. Słyszałam, że dajcie mi wszyscy święty spokój, ale to nie było takie powiedzenie. To było bardziej dosadne.
Tak.
Kto czytał, ten rozumie. No ja mam dzisiaj sucharowy humor na maksa.
<laughs> Właśnie zauważyłem.
Ale przepraszam, po prostu dzisiaj spędziłam 8,5 godziny w pracy i prawie wszystko siedziałam na kolach z Francuzami mówiącymi po angielsku, więc mam trochę wyprany mózg. Tak.
No ja z kolei po tygodniowym urlopie wróciłem do pracy, więc możesz się domyślić, jak bardzo mam wyprany mózg po tym dniu.
Dobra, wracając do Zapolskiej.
Ale...
<laughs>
<laughs> Musimy jakiś blok lifestyle'owy też zrobić chyba, bo to zauważam, że coraz dalej te
Możemy.
nasze recenzje schodzą z recenzji.
Okej.
<laughs>
Chciałaś coś dodać?
Tak, chciałem dodać, że bardzo mi się podobała tak naprawdę jedna postać, to nie dlatego, że to jest dobrze napisana postać, tylko dlatego, że rzeczywiście po prostu trochę znam takich, no to jest taki typ właśnie zaangażowanego studenta, tam trochę był starszy, ale to jest ten typ zaangażowanego studenta, takiego właśnie mocno lewicującego i obrazoburczego na siłę, który po prostu ciągnie z cyca mamusi gruby hajs i mamusia wszystko załatwiła, a on się tak stawia i tak walczy o sprawę.
Mhm. Mhm. No ja się postawię.
I taki buntownik.
A jestem niezależny.
No, tak to.
A patrz, mamo, na złość się ochajtem.
Tak.
Zabiorę ci pieniądze. No dobra.
No właśnie, więc to bardzo, bardzo mi się to podoba. To jest absolutnie ponadczasowa postać.
Znaczy tam większość tych postaci jest takich właśnie, no Dulska, która wyrzuca lokatorkę, bo chciała popełnić samobójstwo i tak, no ale kto to widział, karetka pod moją kamienicą? Jeszcze żeby się chociaż pani udało się zabić. Znaczy nie to miałam na myśli oczywiście, tak? Ale to było przynajmniej pół biedy. A to nie dość, że się zabija, to się nie do końca zabija.
Tak, tylko mam wrażenie, że te postaci są dość przerysowane, a jeżeli chodzi o Synalka, to ja znam takich ludzi, to nie jest przerysowane.
Tak. Może to też jest kwestia środowiska, w którym się obracamy, ale tak jak patrzę czasem na komentarze w internecie, to ja bym nie powiedziała, że nie ma teraz takich osób jak właśnie, nie wiem, Zapolska, które...
Może tak. Nie wiem.
W ogóle mam wrażenie, że no nie jak Zapolska, tylko jak Dulska. <laughs> Przepraszam. Że Dulska to jest takie wyobrażenie Grażyno Janusza.
Na pewno się uwagi.
No i to jest taka dodatkowo jeszcze zakłamana dewotka.
I oni żyją ponad stan, bo chodzą do teatru, a to się nie opłaca. Po co mam kupować książkę, jak na chomiku są darmowe PDF-y?
To prawda.
I tak dalej, i tak dalej. Więc jakby nie wydaje mi się, że to są takie postawy, które zupełnie opuściły nasze społeczeństwo.
Nie, nie chodzi o to, że postawy opuściły społeczeństwo, po prostu postać wydaje mi się być jednak trochę przerysowana, ale mówię, nie wiem, być może rzeczywiście masz rację, że to jest kwestia po prostu...
Ja słyszałam takie teksty od znajomych moich dziadków, więc
Okej, no dobrze, no to może tak mówię, nie wiem, może kwestia właśnie kręgu społecznego. No tak czy inaczej, no, nie zmienia to faktu, że wszystkie te postaci łącznie z moim ulubionym synkiem są nadal, no
raczej przerysowane. Chociaż
raczej przerysowane i raczej drętwawe, chociaż tak, niekoniecznie.
taka wstaweczka jeszcze humorystyczna, bo nie wiem, czy wiecie, ale Moralność Pani Dulskiej dokładnie w tym miesiącu była czytana przez naszą parę prezydencką. I tutaj mamy taką troszeczkę odwrotną sytuację, gdzie jest milczenie przez cały dramat i tylko jedno zdanie. Wydaje mi się, że widzę taką lekką analogię, ale może to tylko ja i moja złośliwość.
Znowu polityka na kanale.
Pół minuty ciszy. <laughs> Ale też jakby to była motywacja osoby, która nam zasugerowała, żebyśmy przeczytali akurat ten dramat. Także tak.
No, to co, podsumowanie już było na początku.
Tak, Ramotka, można obejrzeć teatr, telewizję albo przejść się do teatru, jeśli ktoś wam powie, że faktycznie ta adaptacja jest dobra do czytania.
Tak.
No jak włączycie audiobooka, to zajdzie wam niecała godzina, jeśli weźmiecie prędkość razy 2 i dalej jest do zrozumienia to, co jest w treści. Mam też takie wrażenie, że to jest zbiórka takich scenek, które się coś ze sobą tak trochę średnio łączą, tylko są takimi mocnymi, przerysowanymi wrzutkami.
Fabuła jest w ogóle bardzo pretekstowa po prostu, mam wrażenie i...
Tak. Tam się prawie nic nie dzieje. Nie ma jakiejś takiej spójnej fabuły. Jest to jedno główne wydarzenie, ale nie jest jakoś wybitnie rozegrane.
Nie.
Takie mech.
No.
Ocena? Bo mieliśmy zacząć wprowadzać ocenę.
A mieliśmy przez racjonalnie, pamiętam w jakiej skali.
No, do 5.
A do 5 to tak... Dwójka?
No tak myślałam półtora, ale to powiedzmy
No.
dwie kamienice na 5. I
I jedna mała karetka. Ale taka zabawkowa.
no to nie, to jedna kamienica i jedna duża, normalna, pełnowymiarowa karetka.
I...
No i tyle.
No to może dwie kamienice, ale karetka mała odjechała.
No bo już zabrali pacjentkę.
Tak.
Tak.
Także to tyle z naszych dzisiejszych wypocin. Dajcie znać, czy czytaliście, czy podobał Wam się ten dramat, czy niespecjalnie. Dajcie nam też znać, co mamy przeczytać w przyszłym miesiącu. A może podoba Wam się moja propozycja, żeby to był Hobbit. No i
Dorzućmy Władcę Pierścieni.
how about no. Udajmy, że tego ostatniego segmentu nie było. A my będziemy się żegnać. Pokażę Wam kotkę na rozluźnienie sytuacji. Kotki są zawsze dobre.
Kotka chyba też ma ciężki poniedziałek.
Tak, mam bardzo ciężki poniedziałek. No i to tyle. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!
Cześć.